Ej.
Gdzie jesteśmy?
Chcę pogadać o biochipie, który stworzyłeś dla Arasaki.
Dobra, wyjaśnijmy sobie jedno. Nie przysyła cię Yorinobu Arasaka.
Nie.
To znaczy, że masz dla mnie nową ofertę. Jeśli twój szef zapłaci więcej niż Kang Tao, możemy negocjować.
Nie zrozumieliśmy się. Nie ma żadnej oferty.
To czego chcesz?
Mam w głowie konstrukt Silverhanda. Zaczynam od tego świrować i wiem, że będzie już tylko gorzej, jeśli go nie usunę. Nie tak to reklamujecie na mieście, więc słucham wyjaśnień.
Silverhand? Prototyp? Niemożliwe. Skąd masz ten biochip?
Musisz usunąć biochip z mojego systemu.
To nie takie proste.
To ty go skonstruowałeś, tak czy nie? Więc w czym problem?
Jeśli mówisz prawdę, masz w głowie nową, eksperymentalną wersję biochipu.
Czym się różni wersja prototypowa? Zawiera jakiś inny typ engramu? Bardziej agresywny?
Świadomy?
To biochip jest wyjątkowy, nie engram Silverhanda. Poprzednia wersja służyła do kontaktowania się z zapisanymi engramami.
I była cholernie rzadka i cholernie droga, wiem.
Ta jest jeszcze rzadsza. Miała służyć do pełnej aktywacji engramu w nowym ciele. Kiedy opuszczałem Arasakę, projekt był wciąż w fazie testów.
Uuu, ja to mam szczęście. Teraz jestem najbardziej wyjątkowy ze wszystkich. To znaczy, że mi pomożesz?
O, proszę.
Najpierw muszę to zobaczyć.
Zaraz, zaraz, moment. Dopiero się poznaliśmy.
A jak to sobie wyobrażałeś? Jeśli mam ci pomóc, muszę cię zbadać.
Okej.
Hmm. Niewiarygodne. To wygląda?
Nie wierzę, że ten typ ma nam pomóc.
O kurwa!
Co? Co jest?
Szkoda, że nie będę mógł zbadać tego dokładniej.
No, jeszcze tego brakowało, żebyś był jego królikiem doświadczalnym.
Mów, jak się tego pozbyć.
Przykro mi. Twoja sieć neuralna uległa całkowitej deterioracji. Nie może już działać samodzielnie. Jedyne, co mogę zrobić,
Aha, zaczyna się targować.
to dać ci namiary na dobrą klinikę w Szwecji, gdzie pomogą ci przejść bezboleśnie przez ostatni etap.
Czekaj, mówiłeś, że projekt jest w fazie testów. Więc skąd wiesz, jak to się skończy?
Bo przed chwilą widziałem, jak konstrukt przeżera ci mózg. On jest zaprogramowany, żeby za wszelką cenę zagnieździć się w nowym środowisku. A twój mózg nie jest w żaden sposób zaprogramowany, żeby umieć z tym walczyć.
Czyli co? Engram prędzej czy później wygra.
Tak, a z tego, co słyszałem o Silverhandzie, to rzecz dokładnie w jego stylu.
Wygląda na to, że wyrosłem na czarną legendę Arasaki.
Co dokładnie się ze mną dzieje?
Ty mi powiedz, jak to jest mieć dwie osobowości? Bo to nie jest tak, że słyszysz głosy. Ty jesteś jednocześnie sobą i Silverhandem.
Widzę go i mogę z nim rozmawiać.
To nie jest rozmowa, ale rozumiem, co masz na myśli. Zauważyłeś już, jak konstrukt wpływa na twój proces decyzyjny?
Daj już spokój.
Co masz na myśli?
Zaczniesz robić rzeczy, które kiedyś byłyby nie do pomyślenia. Przecież wiesz, kim on był. To fanatyk, terrorysta i samobójca.
A to skurwiel. No i kto ci teraz robi wodę z mózgu?
Dlatego myślę, że lepiej, żebyś już teraz pomyślał o klinicznej izolacji.
Johnny przynajmniej nigdy się tak nie zeszmacił jak ty.
Bronisz go, czy dopuszczasz do głosu? Proponował już, że przejmie twoje ciało. Tylko na chwilę?
Nie.
A zgodziłbyś się?
Johnny...
Żartowałem, ale uważaj, on cię zaraz przegada.
Dobra, dosyć tego. Czy ty teraz grasz na czas? Bo nie wiem, co próbujesz zrobić. Przekonać mnie, że na nic mi się nie przydasz? Bo w takim razie mogę ci po prostu strzelić w łeb.
No wreszcie.
Spróbuję ci pomóc, jeśli przejdziesz razem ze mną do Kang Tao.
Zapomnij o Kang Tao. To co, masz jeszcze jakieś pomysły?
Jeśli myślisz, że ktokolwiek poza mną będzie w stanie ci pomóc, mogę ci przekazać schematy biochipu. To pełna dokumentacja projektu. Kang Tao oferowało za nie naprawdę dobrą cenę.
Masz je przy sobie?
Musi mieć, przecież bez nich jest gówno wart.
V. Takemura? Co on tu robi?
Też ma do ciebie parę pytań. Jeśli będziesz współpracował, może nawet uratuję ci tyłek. Już prawie z nim skończyłem. Schematy relika.
Lepsze to niż nic, o ile znajdziemy kogoś, kto zrozumie cokolwiek z tego technobełkotu.
Okej, jest twój. Zostawię was.
Mam nadzieję, że się dogadamy. Tak byłoby dla ciebie najlepiej.
Wi, zapamiętam to.
Strasznie tu gorąco. Napiłbym się czegoś.
Wi nie dał ci nawet szklanki wody.
Kurwa!
Co ci jest?
Co za nieludzkie metody. Ze mną od razu.
Ach, nie wiem.
W takim stanie chcesz szukać Parker?
Dostaniesz
Nie trzeba.
To wszystko idzie zbyt wolno. Umrzesz, zanim dowiesz się, jak usunąć biochip.
Przecież sam chciałeś mnie zabić.
Już raz ci powiedziałem, że zmieniłem zdanie. Teraz chcę, żebyś żył.
Zapytam jeszcze raz. Czego ode mnie chcesz?
Skoro wylosowałem kartę wyjścia z więzienia, głupio byłoby z niej nie skorzystać. Mam niedokończone od pięćdziesięciu lat porachunki z Arasaką i chcę je wreszcie załatwić. Potrzebuję cię do tego.
Ale dlaczego? Chodzi o dawne ideały? O osobistą urazę?
Nie musisz tego wiedzieć. Będziesz tylko moim kierowcą. Posłuchaj, wiem, kto może ci pomóc i gdzie można uratować ci życie. Ty pozbędziesz się chipu, a ja przy okazji rozwalę Arasakę. Musimy tylko zdobyć Soul Killera i dotrzeć do Mikoshi.
Dobra, co to jest Mikoshi?
Zacznijmy od tego, że kiedy jesteś podłączony do sieci, Arasaka może wypalić cię za pomocą sztucznej inteligencji o nazwie Soul Killer. Nadążasz?
No, pewnie tak stałeś się konstruktem.
Właśnie! A miejsce, które stoi za całym procesem i gdzie przechowują engramy, nazywa się Mikoshi.
Powiedz wreszcie, co ci chodzi po głowie.
pięćdziesiąt lat temu Mikoshi było jedynym miejscem na świecie, gdzie przeprowadzano operację na umyśle człowieka. Dzisiaj też pewnie jest jedynym. Wszystkie drogi zawsze nas tam zaprowadzą i wtedy ty załatwisz swoją sprawę, a ja swoją.
Dobra. A jak chcesz rozwalić Arasakę? Masz gdzieś w zanadrzu drugą bombę?
Bomba ma na imię Alt Cunningham.
Nic mi to nie mówi.
Na razie. Kiedy ją znajdziemy, wszystko stanie się jasne. A póki co nie trać czasu. Trzeba znaleźć drogę do Mikoshi.